Dobra, a we wszystkim w dzisiejszym odcinku składanie puzli. Przyjechała do nas w obiad brona, fachowa nazwa brona chwastownik. Myśmy zadali takie pytanie, co to jest. Część osób zgadło i bardzo fajnie, bo ja już chyba kiedyś mówiłem. Także to jest chyba ostatnia nasza maszyna na gospodarstwie. Jeszcze, jeszcze jedno planowaliśmy zakupienia, może dojdzie do zakupu do chyba na jesień, ale to już my mamy, my już dublujemy tę maszynę, wiesz.
Jeszcze. Kolejna cezarka.
Nie! No w sumie już dwie maszyny zdublowaliśmy, no. I no ale wiesz, no pług, to nie ma co porównywać tego.
No i pług też zdobywaliśmy. I brony.
Ale wiesz, no to pług to jest pług. Pług się przydaje, widzisz, przy jakimś takim coś zaorać czy coś. Przy małym tym areale to jest bardzo dobre. No po co ja to będę może obrotowym ganiał na, na trzydziestu arach? No daj spokój. <laughs> Tu mam konia gdzieś? Ty, albo skąd załatwić konia? Ja wiem, ktoś ma konia. Już tak się nie będę wygłupiał. <laughs> Czego by to zacząć? Ja mi się zdaje, że zaczniemy tutaj od zamocowania tej chyba głównej ramy do ciągnika.
Nie chcesz to przy ciągniku robić?
Podczepimy tu ciągnik, prawda? No i tak tutaj będziemy składać. O, to jest właśnie nasza miejscowość. Ktoś nawet ładnie napisał. No,
Sprzedali nas.
no sprzedali.
Możecie tu jeździć, odwiedzać.
Ta. Tutaj chyba mi ćwiartka nie pomoże, prawda?
Mam pół litra.
Pół litra. O, o to, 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 to.
Chcesz? No to ci dam.
To dawaj, dawaj, przynoś. No kurwa, no dzika mi dajesz?
A. No, mam pół litra dla ciebie. Żebyś znów nie spał.
No to nie, no nie, no to nie pójdzie. Ja myślałem o czymś innym, no. Dzika to zostawię do ciebie, żebyś zmontował ten film. A ja wolę coś innego, ja mam w ciągniku.
No dziękuję.
Dobra, także za chwilę się spotkamy. Siłownik złożony jest, czyli my to w pozycji złożonej zrobimy.
Ten dłuższy.
Inaczej się nie da. A co za termos? Flaszka od... Dawaj tutaj! O tam żubróweczka, kurde, od razu by się lepiej z uśmiechem by się składało. Prezent od firmy. Ach.
Czym cię firma poczęstowała?
<clears throat> Takich czasów żeśmy się doczekali. Gdzie to w instrukcji obsługi jest napisane, gdzie to trzymać? Tu podjeżdżam z tej strony, troszkę ewentualnie deczko cofnę, żeby to nam się nie przeszkadzało. I składamy, bo to już czasu mało. Co ja ci tu podniosę? Dawaj szybciej, ty mi kurwa mam dwadzieścia lat. Piłeś coś? No. Weź mi tu podnoś. Cze, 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 cofnij trochę. Podnieś do góry trochę.
No ja tak myślę.
Ty, ja może tak deczko w tę stronę dam, żeby tam nie przeszkadzało, wiesz? Smartfony, laptopy, telewizory. Znalazłbyś kombinerki?
No jak ci trzeba, to przyniosę.
No wiesz gdzie są?
No to ci moje przyniosę.
No to przynieś twoje, bo ty moich nie znajdziesz. Czyżby klucz był chory? Nie, klucz jest dziewiętnastką. To powinno być z przodu. Też trzeba pilnik jeszcze przynieść, bo niektóre mają zadziory, wiesz? A, chyba żeby to... Czekaj, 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 czekaj. Chyba że to jest na końcu i tu się daje wałki. O, tak może być też. Jak tu się daje na wałki, to faktycznie nie trzeba śrub. No, jest dobrze.
Dobra, dobra, tak będzie szło. O tak, już.
No, kładziemy.
Ja tutaj posmaruję trochę to potem, wiesz? To może ja bym rękawice założył. Tadek zawsze zrobi w rękawicach, to ja też chcę. O, dobra, idziesz tam.
Czekaj, muszę jakoś to złapać. Jestem słaby.
O, idziesz tam. Idziesz tam. Wkładasz to, jakbyś od razu tego bolca tam pierdolnął.
Wiem, wiem, wiem. Czekaj, musisz bardziej pionowo, wiesz? Bo tu...
No wiem, w którą stronę. Dobra, no, dobra, niech tak będzie, no. Spróbuj go, wiesz, smaruj go, żeby łatwiej wszedł. Jak wszystko, jak w życiu. No widzisz, wziąłem po to młotek. Tu. Tylko nie po kalamitce, oczywiście. Czyli składamy już na dobrze, tak? Widzisz to? Gruby materiał centymetrowy. Druga strona lecimy. No ten łańcuszek to jeszcze nie wiem po co jest. Teraz wiesz co? Koła. Pasowałyby koła, bo później jak wsadzimy to, to to będzie nam tu źle chodzić. Także mamy dojść do tej ramy. A koła prawdopodobnie będą musiały być gdzieś tu.
No nie po bokach.
No na pewno nie po bokach.
Samo koło wygląda w następujący sposób, tak.
Nie ten chwastownik pokazujesz mi.
To jest ten szerszy, on ma po prostu koła po bokach jeszcze.
Był taki na placu. Yy.
Zdjęcie tego...
Tak.
O, masz. Koła wyglądają tak.
W którym miejscu? Czyli tu, tu, tu.
Tu. W tym miejscu ma być.
A ja bym wolał tutaj, by się dał, tu byśmy zaczepili, wiesz?
A zmieścisz tu? No nie zmieścisz. Tu masz miejsce na to.
Tu mam miejsce.
Sam raz pasuje.
Czekaj, czekaj, to po której stronie to miało być? Tu innego wyjścia nie ma. No dobrze, dobrze ja robię. Powiększ mnie to. Na twoim rysunku. Daj siedemnastkę, wypuszczę ją tutaj. Tak przyczepić. A tutaj wygląda, jakby te śruby były tu na zdjęciu. No pokaż mi tę nasadkę, muszę to opuścić. Daj dziewiętnastkę jednak. Będziemy zaczepiać od środka, też można. Bo to jest naprawdę na szeroki rozstaw. Ja tak się zastanawiam. Ogólnie można było zrobić troszkę jeszcze inaczej, wiesz?
Znowu przeróbki?
Nie. Kupić kulę, jeszcze jedne, bez tych kołnierzy i dawać tu.
Mhm.
Rozumiesz?
Po środku.
Tak, po środku. I wtedy jest sama kula, bo jest sama kula. Trzeba ją włożyć tu i pewno będzie tak najlepiej. I tutaj właśnie, tutaj zbierać.
A po wewnętrznej stronie, w środku?
Można i tu dać, ale już jest tutaj, by było lepiej.
Tak zwężyć te...
Bo to na pewno wejdzie.
Widzę, że trzeba koło obniżyć na pewno.
No, ja pierdolę. Ach, ciężko wszystko chodzi.
O kurczę, chodzi.
A to w dół idzie, tak?
Mhm. Jak poskładamy, to to się, wiesz, rozłoży całkiem.
Są przeróbki.
Wypuści, wypuści się kółka i się nasmaruje. No słuchaj, no nie może być tak ciężko, nie wiem.
Jeszcze?
Nie może być tak ciężko. To ma chodzić jak w szwajcarskim zegarku. Dobra, zaczepaj cybanciki. No, widzisz? Mówiłem, każda ma swoją, każda ma swoje miejsce na ziemi, tak jak Tusk mówił. Kiedy będziemy nagrywać na ten drugi kanał?
No dziś.
Ja odpowiadam na tym, tym drugim kanale parę tych historii.
Nie ma sprawy, tato.
Człowieku, ja to mogę opowiadać nawet i jak będę siedział na tym pniaku, jak będzie trochę cieplej przy niedzieli.
No tam jest twoja nowa miejscówka.
Tylko coś sobie pościelę, jakieś poduszkę, wiesz, to zrobię, żeby mnie, kurwa, wilka nie złapać.
Widzisz, nawet kluczem udarowym byśmy nie dostali tu.
No, no to słuchaj, no to nie wszystko uda. Daj, daj mi ten regulowany.
Jak się czujesz, prowadząc ekologiczne gospodarstwo?
Wcale się nie czuję, bo jeszcze nie prowadzę żadnego ekologicznego gospodarstwa. Ale powiem tak, w tym roku chcemy zrobić taki eksperyment na, na swoich <laughs> uprawach. To tak można powiedzieć, jakby ktoś miał takie coś, to można było pożyczyć, no. Zrobić uprawę, ale nikt nie ma, wiecie, ludzie tutaj na naszej wiosce podostawali po sześćdziesiąt tysięcy, bo im się, no tam spełniali normy. Myśmy nie spełniali, jak to fajnie ktoś powiedział, nie stykało. <laughs> Powiem szczerze, nam się za bardzo stykało, no.
Mieliśmy przekroczoną wielkość ekonomiczną gospodarstwa.
No to właśnie chodzi, jak ktoś, wiesz...
Natomiast jak były nabory na sto tysięcy, to się idealnie wpisywaliśmy w ten program unijny.
No ale widzisz, na sto tysięcy to ja nie chcę tych unijnych srebrników, jak tam trzeba było zwiększyć efektywność. Ja już efektywności nie zwiększę. I tu trzeba będzie klucz płaski wziąć, wiesz? Ale dobra, zaczepimy tu chociaż górą. No, także wiecie, no nam się czasami za mocno styka.
No. Zaciskaj śrubę.
Wytrzymam. Tak, i zaciskam tak śrubę, jak zaciskam to w swoim gardle, no.
Dobrze.
Ludzie nie rozumieją Zielonego Ładu, no.
Nie to co ty.
Ja jestem zawsze krok do przodu, no. No, chciałem spróbować. Bez nawozu, bez oprysków. Nie, chociaż tutaj grzybówkę będziemy musieli strzelić na tym, na pszenicy. Ale już na owsie nie musimy. Tylko pójdzie chwastownik. Będziemy sprawdzać, jak na życie się zachowuje. Chociaż że to przeoramy, ale zobaczymy, jak się to wszystko zachowuje, tak. Wiecie.
Już przeraz poń, a tu moje ślady. Czy kręcić, czy trzymać?
No, trzeba to złożyć, trzeba to trochę złożyć.
To trzymaj.
To się zastanawiam, czemu to korby nie dali. Takiej zwykłej korby.
No nie mieli takiego inżyniera jak ty.
<clears throat> No właśnie.
Czekaj, daj mi te cybanty.
Już można było korbę dać. Całkiem. To jest przyszłość. Bez oprysków. Wyobraź ty sobie. Tak się zastanawiam, jaki to klucz idzie. dwadzieścia dwa czy dwadzieścia cztery? Zardzewiałka, ale idzie, o, patrzę.
Wiem, widzę.
Spawy jakieś nawet fajne są.
Lakier też podobny do Cezarki.
No.
Czerwony, czyli maszyna pod Ursusa.
Moje spawy są bardzo takie...
Nieważne jak spawasz, ważne jak szlifujesz.
<laughs> Właśnie, nie powinno się niby spawów szlifować, bo ja tam tego szlifuję tam, gdzie będzie malowane.
Szlifujesz, później szpachla.
Nie powinno się szpachlować, nie powinno się... Powinny być same spawy, no ale...
Chyba że to na handel.
Ale kto pług szpachlował?
No to wiesz, ale to już...
Jakoś to nie miałeś oporów.
Ale wiesz, to jest, to nie są spawy, tylko to jest... W ogóle jakby to wszystko zaspawał, to by było dobrze, ale...
No dobrze. A no to tak. Okładnicę się szpachluje, no.
Tak, zaczynamy od środków. Patrz, jest dwa, dwa rodzaje, zobacz. Patrz, widzisz?
Te idą na tył. Czekaj, co tam ma...
Tylko tak, trzeba pilnik, trzeba pilnik przynieść, bo jest jedna nieprawidłowość.
Dobrze, ja idę to rozkręcę. To gdzieś zadziorki są?
Tutaj są takie, tak, tu są zadziory takie tu.
Tu w środku? A, tam przy tej klamidce.
No, to, to jeszcze... Tak, tutaj jeszcze by było, bo to tak miary nie ma.
A ty nie chcesz najpierw przymocować do tego i z tym całym przyciągnąć tu?
Nie.
Dlaczego nie?
Bo chyba będzie nam lepiej tak zrobić jak...
Jak lepiej? Mi się zdaje, że lepiej tu przymocować, niż to w, w powietrzu łapać.
Dobra, no to jak tam chcesz, to ja idę po śrubokręt. Kurwa, i do tego skręcania.
Klocki Lego, nie puzzle. Złe porównanie dałem.
Trochę poszuram, bo tak takie zadziory są. Dobra, później się to resztę posmaruję. Tak na dzień dobry.
Dobra. Uh, trochę waży.
Kurde, te twoje...
Czekaj, paleta. Moment. Okej.
To do góry.
Wyżej, no. Dobra. Teraz mój.
No.
Już.
Dobra.
Ursus da radę?
To, to już to nie jest nie wiadomo jaka... Dawaj, ściągaj to. O, i zakręcaj.
Mhm.
A ja tu będę zakręcał ten. Kurde, ty blaszkę dałeś?
Patrz, kurde, to trzeba sposobem.
Podnieś to.
Patrz, nic nie trzeba podnosić. Tak, bierzesz tu jeden, bierzesz to, podnosisz śrubę i wsuwasz.
No patrz. Ech.
Trzeba ojciec myśleć, pamiętaj, ja wiecznie żył nie będę.
No, a nie lepiej, bo jednemu podnieść i to drugi, bo to patrzy, się pierdolisz.
Ale widzisz, ja bym sam zrobił, tylko mi stoisz w moim miejscu.
Ech, no właśnie, szybciej bym to zrobił, kurde, troszeczkę siły użył, a nie sposobu.
Na wszystko jest, pamiętaj, siła umysłu. A jakie masz pilniki profesjonalne, kurwa.
Dawaj, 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 dawaj. No wiesz, to takie widzę zadziory są. O, całkiem inaczej, o. No przy gwintowaniu takie robię się zadziory, no.
Muszę klucz udarowy kupić.
Spróbujemy jak na, na przykład na roli gołej, prawda, bez zasiewu.
Mhm.
Próbujemy to na życie. Później na owsie, jak urośnie, bo na razie jeszcze nie urósł.
Później na tytoniu.
Spróbujemy później na tytoniu, tak. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywać, ta europejska technologia.
Dobra. Się dokręci jeszcze.
Hmm. No tak, tak, da, da, dawaj, to stękasz, to stękasz.
Uff.
Jutro będziesz stękał. Dawaj, tak o, pod kątem.
Już, już.
No.
Okej.
Dobra. Buty ciężkie. Dawaj, następne. Później tam w domu się podokręca, wiesz, bo chyba zejdziemy tak w to podwórko i zostawimy to na razie. Nie ma wałka, musi być podstawa pod ten. Patrz to, o, widzisz, jest.
Okej. Okej.
I dekielek. Takie trudne do składania. No ale chwilę schodzi. Prawda?
No tak.
I ja tu myślę, że to ma być tak. Tu mają być te nóżki podporowe. I tu też trzeba ściąć, bo nie wejdą, widzisz? Spawy nie pozwalają. Jeszcze trzeba tu troszkę uciąć, tako do pół centymetra.
Już godzinkę się bawimy.
Ile?
Godzina czasu.
No to jeszcze mamy pół, tak?
Ponad. Jak tytułować odcinek?
Ostatnia maszyna na gospodarstwie. Gucio mało co nie zdech.
No wiem.
Po weteryniarzach musiałem jeździć.
No ale co mu dolega? On
Nie wiem, coś kurwa z żar. Kroplówę dostał.
prawie Gucio nam się przekręcił.
Ach, Gucio kurwa.
A jutro też idzie do weterynarza, prawda?
Tak, to znowu na kroplówkę jak, jak stara babcia.
Na kolejną dawkę. Może on też potrzebuje zobaczyć biały fartuch. <laughs>
Co kiedyś to kot to był kot, a teraz nie wiem. Powącha kocie gówno, kurde, już chory.
Może się alkoholu napił.
Nie wiem. <laughs> To ja powinienem się też przekręcić, prawda?
Jutro kolejna dawka nawozu do hydroponiki?
Tak. W fazie krzyżyka jest, dzisiaj opryskałem, znaczy dzisiaj podlałem tym yy, prewikurem. Ale już tego nie będę zaczepiał. Patrzę, tu.
No, okej.
Flaszkownik.
Te pazurki masz grubsze. Tu grubszą wersję wziąłem, dziewięć milimetrów zamiast siedmiu. dziewięć albo osiem.
To trzeba było tę mniejszą wziąć.
dwieście złotych różnicy.
To kurde.
A i tak to była najtańsza maszyna ze wszystkich dealerów, jakie znalazłem. I znalazłem.
Najtańsza to jest za darmo.
No u nas za darmo nie ma.
No.
Hydraulikę jakoś trzeba będzie zamocować, ale to chyba tylko są te dwa.
No to aż tak, to tylko na dwóch tych trzpieniach, czy jak to co, to, to jest bajka.
Nic specjalnego. A to widać, czy tylko czujesz pod palcami?
Czuję, widać, znaczy widać, no. Jak się gwintowało, to takie zostało. Posmarować, żeby nie porysować maszyny i boczkiem. Żeby nie porysować. I gitarka.
Jakieś testy robimy?
Dzisiaj nie.
No dziś nie.
Powiem ci, polało w polu, no to to.
Mokro jest, wiem.
Pierwsza burza u nas była taka. Chyba dziś to nawet mówili lokalnie, że chyba grad poszedł. Złożymy to, wiesz, w pozycji złożonej będziemy to zakładać siłownik. Bo siłownik jest w pozycji złożonej. Wiesz, o co chodzi?
Tak jest wciśnięty, rozumiem.
No, wciśnięty, no.
W porządku, dobrze.
Te stopy to już wiem, po co są.
No.
I chyba się nawet wyciąga podczas jazdy.
Wyciągasz to i na dół dajesz.
No, albo to, ale wiesz, to może i tak, że to razem z tym balansuje.
I w górę.
Może i tak, no, no. Tak samo jak w bronach tych ciężkich, no.
Tak, tak.
No wiesz co, zobaczylibyśmy jak byś to złożył i zobaczę, czy tu się da siłownik włożyć.
<laughs> Nie takie...
Co się dzieje? Ciężkie?
No.
No kurwa. O.
No ja trzymam.
Ja to muszę wejść.
Dobrze. Ja to będę regulował, trzeba pionowo dać.
Jeszcze, jeszcze na dół. Znaczy do, do środka, do środka.
Do mnie.
O, jeszcze. O, czyli taka pozycja
Transportowa.
transportowa.
I patrz, wąski jest.
Aha, i to po to jest tutaj, żeby nie latało.
Tak.
Widzisz? Tak sobie myślałem, po co to jest? Żeby to się, wiesz, w czasie transportu nie dyndało.
A może te łańcuszki są po to, żeby to trzymać? No po co ten łańcuszek jest w takim razie? Tu?
Może żeby tutaj te, to zabezpieczenie trzymać może być, wiesz? Może to coś związane z tymi śrubami? Takie wahliwe. Dobra, może mają dyndać. Trzeba przełamać. Ciężkie powiem ci. Ja jest. No i zabezpieczać w czasie transportu. No tak samo widzę w bronie jest też, o. Ale patrz, tutaj coś jest do dupy, patrz. Bolec mi ucieka z tej strony.
No do dupy bolec.
No. To jest John Deere'owski, jeszcze kurde.
Z czołgu zrobiony.
Sma smak John Deere'a jest. Nie, wiesz co? Podcinałbym te ograniczniki, wiesz? Wolał, żeby mi się to bardziej z tego schowało.
Dobra, no to idź po Milwaukee.
Obetnę tu, wiesz? Obetnę to pewno tu. Zobacz, jak się będzie zachowywać, wiesz? Jak ja nim przerobię coś, to ja nie mogę żyć. <laughs> Ale powiem ci, nie wiem, do czego to służy tak o tutaj.
Tak, takie dzędzołki tu dwa są.
Mhm. Chyba że to końcówka wchodzi, prawda? Czekaj, wiem. To ma być tak. I ta końcówka... O, to ma być tak chyba. Wiesz, zakręca się.
Mhm.
I tu się wkłada po skończonej pracy.
Mhm.
Tu się wkłada. O. Czego tak się zastanawiam, czemu to odwrotnie? A, <laughs> żeby troszeczkę człowiek pomyślał.
Wiesz jak to montować?
Ja myślę, że tak tu górą, wiesz?
Chyba by niezależnie.
Ale zobacz na rysunku jeszcze.
Tak, górą są wężyki. Widzisz?
Tam są te porty plastikowe.
Ktoś zdjął, bo nie wiedział do czego służą.
No właśnie.
No patrz, i, ale jest dozownik do nawozów. Do, do kupienia.
Nie, to jest... Ja myślę, że to nie jest do nawozów, tylko do poplonów jest, wiesz?
A, siewnik.
Bo to, tak, to jest siewnik taki do poplonów rozrzucający.
No dobrze.
I to też by było dobre, rozumiesz? Patrz. Na przykład siejesz poplon gorczycy. Są te dozowniki takie chyba pięćdziesięciokilowe.
Mhm.
I tutaj jest to tarcza taka jak w rozsiewaczu. I wiesz, i gonisz sobie i w sam raz chyba rozrzuca na pięć metrów.
Dobra, przeszedł.
Dobra. Mhm. Co jeszcze? Ja może go przyciągnę. O, jest gitara.
Dobra, już jest. Rozkładać go nie chcesz John Deere'em.
Nie, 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 słuchaj, bo tak nie wjedziemy na podwórko nawet u siebie, wiesz?
Ale wiem, wiem, wiem.
Wiesz, o co chodzi. Bo to idzie pod Ursusa. Nie chcę, żeby tam się olej mieszał później z John Deere'a, później z Ursusa. To będzie w sumie dedykowana jest maszyna pod Ursusa.
Cena piętnaście tysięcy osiemset złotych brutto.
Z transportem.
Z transportem. Na dwóch paletach.
No myślę, że jakoś tam się udało wszystko zrobić, chociaż niewypróbowana maszyna. Co tu może nie grać? Tu nie ma co grać po prostu. To wszystko gra. Tu nie ma co się uszkadzać nawet, bym powiedział. Tu nie ma co nawet nie pasować. A, no, te nóżki nie pasowały, także tutaj... Nie, po prostu w bolce nie wchodzą, wiesz?
Pokaż. Wyciągnij bolca. Co, nie wejdzie?
Nie wejdzie.
Pół centymetra. Tak troszkę tu nawet zeszlifować tu. Bo wiesz, to, to musi być w miarę też sztywne, a tutaj jeszcze bardziej brakuje, no. Tu brakuje dwóch milimetrów, no. Dobra, także panie redaktorze, to wziąć z powrotem, ja graty zabieram. No i co, do następnego.